Witam Was ja, czyli Almightly, w kolejnym odcinku ważenia i otwierania boosterów. Ten odcinek miał być wyjątkowy, ponieważ miałem dokończyć otwieranie boosterów do końca booster boxa. Niestety, jak to mówią, złośliwość rzeczy martwych dała o sobie znać i wywaliło mi pamięć na telefonie. Zrobiłem więc podsumowanie bez samego otwierania, z podsumowaniem, co dokładnie wypadło, jakie kwoty, ile co kosztowało, ile za to można dostać, czy się opłaca, czy się nie opłaca. Pokazałem też kolekcję, jaka wypadła podczas otwierania tego booster boxa. Na początek przedstawię kolekcję, a później zrobię podsumowanie. Tak będzie najwygodniej dla wszystkich chyba. No to czas na kolekcję. Dobra, teraz przelecimy szybko binder, żebyście zobaczyli, co jest. Jak widzicie, po kolei. Trochę tego padło. Kart padło łącznie, możecie mi sprawdzić, 136. Brakuje jeszcze 73 karty zestawu. Przelecę w miarę ok. I tak, rewersów, rewers holo i holo padło łącznie 36. Na kwotę, załóżmy, że sprzedamy to w Polsce po złotówce. Co daje 36 zł. VMAXów oraz V padło łącznie 5. Także widzicie, jest tutaj double, niewiele wart. Trochę rewersów i Sandaconda. Najdroższy, wbrew pozorom, jest ten, czyli Boltund. Niestety z boostera trafił się troszkę nadgryziony zębem czasu, ale jest ok. Sam się dziwiłem, jak się okazało, że to jest najdroższy. Ja osobiście zadowolony jestem z dropu tych dwóch Inteleona, V Inteleon VMAX. Przybliżę, byście widzieli. Już z nich jestem zadowolony i chciałem. W sumie tyle. Resztę podsumowania za chwilę. Ok, jedziemy z tym podsumowaniem. Na początek kilka faktów. Z kart, które padły do tej pory, 136 kart było niepowtarzalnych. Do pełnej kolekcji brakuje 73. Padło 5 kart V, 1 VMAX, żaden Ultra Secret Rare. Do tego padło jeszcze 36 Reverse Holo lub Holo. No i cała reszta to powtórki oczywiście. Nie było żadnych powtórek ani Reverse Holo, ani Holo, ani VMAXów, ani Rare. Jeśli byśmy chcieli sprzedawać te karty, to same VMAXy i V kosztowałyby około 105 zł.
Rewersy holo i zwykłe holo około 36 zł, po złotówce każda z nich. Reszta kart, czyli te 224 karty, no to niestety jest bulk. Trzeba liczyć maksymalnie po 2, 3, 5 groszy. A tak szczerze to w ogóle nie powinno się ich liczyć, bo i tak nikt nie kupuje raczej. Chyba że faktycznie pojedyncze sztuki. Cena akurat tego boostera była niska, udało mi się go kupić taniej, było to 500 zł. Wszystkie karty łącznie, jeśli byśmy je sprzedali, kosztowałyby 163 zł, co daje nam 337 zł straty. Jak widzicie, nie jest to jakiś intratny interes kupowanie boosterów, jeśli nie ma się szczęścia. Oczywiście mogą się zdarzyć boostery, które mają naprawdę bardzo dobre dropy, gdzie karty są po 200 zł. Żeby móc powiedzieć, że drop jest przewidywalny, przydałoby się otworzyć jeszcze dwa booster boxy. Postaram się to zrobić w najbliższym czasie, chociaż biorąc pod uwagę to, co wypuści Pokémon około 14 sierpnia, no to raczej kupowanie booster boxów teraz się nie opłaca. Kolejna najważniejsza rzecz to oczywiście wagi boosterów. Ze wszystkich boosterów, które zważyłem, wszystkie karty V, VMAX padły z boosterów z wagą między 22,50 a 22,54. Nie jest to taki hop siup, ponieważ Reverse Holo też padały z boosterów 22,50, ale aż do 22,60. Teraz nie jest tak prosto, jak widzicie, przewidzieć, czy booster będzie miał VMAXa, czy nie, ponieważ same karty w sobie mają podobną wagę. W następnym odcinku zrobię konkretne ważenie konkretnych kart, żebyście mieli pojęcie, ile która waży. Może wtedy sami znajdziecie jakiś klucz, na przykład jak Enigma, i rozpracujecie, które boostery faktycznie mogą mieć na 100% VMAXy lub inne ultra rare karty. To już koniec tego odcinka. Żegnam się z wami ja, czyli Almightly, i życzę miłego wieczoru. Do zobaczenia. Na razie.